Dawid, za nami spotkanie z Kotwicą Kołobrzeg, spotkanie, po którym wierzyliśmy, że będziemy w nieco lepszych humorach, bo jednak remis jeden do jednego to na pewno strata dwóch punktów, a, a nie to, że zdobyliśmy jedno oczko na, na swoim stadionie.
Wiadomo, ten remis nikogo nie cieszy, liczyliśmy tutaj na zwycięstwo, no ale niestety nie udało się. Miejmy nadzieję, że za tydzień w Brzesku przywieziemy trzy punkty. No i za dwa tygodnie z Nadwiślanem wygramy mecz i zdobędziemy kolejne trzy punkty.
Mimo wszystko ten dzisiejszy dzień jest chyba trochę szczególny dla ciebie, bo yy, strzeliłeś bramkę po raz pierwszy na tak wysokim poziomie, na tak pięknym stadionie, przy tak licznej publiczności. Jak to było z tą bramką, wyrównującą na, na jeden do jednego?
No to się nie da opisać takiej bramki, bo pierwszy raz strzeliłem taką bramkę w drugiej lidze na tak wysokim poziomie. Na pewno bardzo cieszy, no ale szkoda, że nie dało to trzy punkty.
Natomiast, żeby też nie było tak zbyt różowo, to trzeba przyznać, że w pierwszej połowie miałeś jeszcze lepszą sytuację do zdobycia bramki i być może gdybyś wtedy wykorzystał swoją sytuację, ten mecz położyłby się zupełnie inaczej. Jak ocenisz tą sytuację z pierwszej połowy spotkania?
No tak, była to stuprocentowa sytuacja, nawet można powiedzieć dwustu, bo miałem dwa razy piłkę wyłożoną na piątym metrze. Niestety odbiła się od zawodnika. No ale doczekałem się tego w drugiej połowie i cieszę się z tej bramki, tak.
Rywalizacja wśród młodzieżowców jest bardzo zacięta. Często jest tak, że albo zaczynasz mecz w wyjściowej jedenastce, albo też niestety zaczynasz go na ławce rezerwowych. Jak ocenisz tą rywalizację między wami, młodzieżowcami?
No na pewno jest rywalizacja. Ostatnio nawet grałem w U dziewiętnaście, nawet nie, gra-, nie grałem w rezerwach. W sumie dużo mi to dało, ponieważ nie grałem chyba trzy tygodnie, nie z-, nie zagrałem ani minuty. No a dzisiaj wyszedłem w pierwszym składzie i myślę, że strzeliłem bramkę i myślę, że trener będzie zadowolony.